Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jest to już ostatnia część tego projektu. Jeśli nie widzieliście jeszcze poprzednich filmów, linki znajdziecie w opisie. Zaczynamy od zrobienia stopnia na werandzie, ustawiając palisady. Wielu z Was na pewno dziwi się, dlaczego nie ustawiliśmy obrzeży, a zamiast tego po prostu kostkę betonujemy. Oczywiście było to życzenie klienta oraz projektanta, ale nie ma się czym martwić, to rozwiązanie również sprawdzi się i będzie trwałe. Jedyny warunek to konieczność, aby przy betonowej kostce rosła trawa. Dlatego jeśli planujemy trawnik przy kostce, a opcja z obrzeżami nam nie odpowiada, warto rozważyć obetonowanie kostki do połowy jej wysokości. Kolejny etap podbudowy oraz układanie kostki. Pozostało tylko fugowanie całego placu oraz ubijanie zagęszczarką z gumą ochronną. Jeśli masz jakieś pytania, daj znać w komentarzu. A tak wygląda efekt wszystkich prac brukarskich.
I to by było na tyle. Niech Wam się wszystko dobrze układa. Na razie, cześć! Zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Pozwól nam się rozwijać.